Siemadeczko! Z tej strony czterka, czterka, Dzisiaj zapraszam Was na grę w Roblox, którą ostatnio polecaliście mi w komentarzach, czyli OBBI, ale na rowerze. Tu widziałam też śmieszną propozycję, że za każdym razem, jak spadnę, to mam zaśpiewać albo kolędę, albo jakąś pieśń kościelną. Niestety nie mogę tego zrealizować, bo po pierwsze nie chcę brać udziału w konkursie Julii Żugaj, a po drugie, wiecie, nie chcę obrażać czyichś uczuć religijnych, więc wymyślcie coś innego. Ale dziękuję Wam serdecznie za kreatywne pomysły. No i zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału. To może Wasz nick znajdzie się tutaj na filmie. A teraz zaczynamy grę. Siedzę już tutaj na mojej czerwonej rakiecie, i z tego co zauważyłam, to mamy tutaj trzy światy, i zaczynamy dopiero na pierwszym. Jestem ciekawa, ile mi tutaj zajmie czasu przejście tego pierwszego świata. Czy to jest nasz checkpoint? Święty checkpoint! checkpoint to taka chorągiewka, która najpierw jest czerwona i się zamienia w kolor zielony, jak tutaj przeskoczymy, o, jak przekroczymy linię. Dobra, jedziemy, jedziemy. Oj, tu dziura była! No i ma pierwszą śmierć, no nie. Ciekawy pomysł na obwit, wam powiem. Uff. No jestem bardzo ciekawa, ile śmierci tutaj zaliczę na tym pierwszym świecie, ale no, obstawiam, że minimum 30 to na pewno. Dobra, jedziemy po wybojach. Jakieś kolejne. Tu omijamy w ogóle jak ja się rozpędziłam na tym rowerze. O nie, hopki jakieś! Dobra, skaczemy. Tu można skakać na szczęście. O nie, laser! Schody! O, dobra, jest dobrze. Przechodzimy, patrzcie, już 12% mamy. W ogóle dajcie mi znać w komentarzu, czy lubicie jeździć na rowerze, albo czy umiecie jeździć na rowerze. Nie! Bo ja nienawidzę, nienawidzę rowerów, i mam ogólnie trzy historie Wam do poopowiadania. Dlaczego nie lubię rowerów? O, nie mój czerwony rowerek! Teraz się w niebieski zamienił. No to pierwsza historia. Zaczniemy od początku. Jak byłam mała i się uczyłam jeździć, to na takim stadionie w Koszalinie wjechałam takiemu starszemu panu, który ledwo co szedł na nogach, wjechałam mu centralnie w tyłek. Centralnie. Pamiętam, że poleciał na szczęście na jakąś babcie, więc nic mu się nie stało, ale miałam traumę już po tym pierwszym razie. Pewnie się zapytacie, dlaczego nie hamowałam w żaden sposób. A to dlatego, że zmieniłam rower i ja wcześniej miałam w rowerze hamulce yy, tutaj na rękach, jakby. Oj, czekajcie, lasery. Dobra, ominęłam lasery. Miałam hamulce tutaj, tak na rękach. A zmieniłam rower i nagle hamulce miałam w pedałach. No i nie wiedziałam, jak zachomować, więc wjechałam dziadkowi w tyłek. To jest pierwsza historia. Druga historia jest taka, że jak już jakoś w liceum miałam swój pierwszy rower z Tesco, właśnie taki niebieski, to zjeżdżałam z górki, takiej dosyć dużej górki, i na samym, na samym dole tej górki był piasek. Więc ja z całą prędkością wjechałam w ten piasek i zrobiłam fikołka do przodu przez kierownicę. Na szczęście, jak widzicie, żyję. Zębów sobie nie wybiłam. Miałam dosyć gładkie lądowanie, bo tam taki ogólnie piach był wysypany, więc nic mi nie było. No i trzecia historia jest taka, że ukradli mi rower. Tak, ukradli mi ten rower z Tesco za chyba 430 zł, bo wstał sobie na klasce schodowej. Przypięty, oczywiście. Ja miałam na kolejny dzień, jakby jechać gdzieś tam, dlatego go nie chowałam do piwnicy. No i niestety. Tak naprawdę mój tata przez przypadek wpuścił złodzieja na klatkę schodową. Myślałam, że to sąsiad, a to się okazało, że to był złodziej. I z klatki schodowej nagle magicznym traper zniknął mój rower. Mm. O, dobra, czekajcie, przeskoczyłam. Obra. Oczywiście byłam na policji, rower się nie odnalazł, no i tak zostałam tak naprawdę teraz bez rowera, ale nie żałuję, bo bardzo nie lubię jeździć i mam jakiś uraz już wiecie. No nie, no i siedem śmierci. Wiecie co? Bo ja się tutaj. Tutaj nie mogę skupić, bo Wam opowiadam, ale to nie szkodzi, ja wolę Wam opowiadać tutaj moje historie z życia. Ale co jest ciekawe, na tej klatce schodowej stały trzy rowery. Mój i dwóch sąsiadów, z czego jeden rower był totalnie nieprzypięty i to była jakaś damka chyba. Gdzieś tam o wartości, nie wiem, 1500 zł. Mój rower był warty 400 coś z Tesco, więc nie był jakiś taki, wiecie, super ekstra. Ale złodziej no, nie chciał brać nieprzypiętego rowera roweru, tylko wziął mój, który był przypięty, więc musiał się trochę pofatygować ze zdjęciem tutaj zabezpieczenia. No nie! Nie widziałam tego lasero. Dobra, chodźmy tutaj. O, mam znowu żółty rowerek. Nie wiem, czy już miałam? Nie, ja miałam czerwony, nie żółty. Ale żółty to też taki, wiecie, wyścigowy. Dobra, 32% mamy. I ogólnie jak teraz jeżdżę częściej z samochodem z moim chłopakiem, to zaczęłam bardzo, bardzo nie lubić rowerzystów na drodze! A to dlatego, że jeżdżą jak święte krowy, nie patrzą na żadne znaki. Wjeżdżają na przejście dla pieszych, w ogóle się nie rozglądając, nie myśląc, że tak naprawdę ich nic nie chroni, czasami nawet bez kasku jeżdżą i nie dbają o swoje bezpieczeństwo. Tak więc przypominam Wam, nie wjeżdżajcie na przejście dla pieszych na rowerze, zawsze się zatrzymujcie, przeprowadzajcie rower i upewnijcie się, że macie na pewno wolne, bo z samochodem nie wygracie. A właśnie dużo rowerzystów myśli, że jest nieśmiertelnych, tak zauważyłam. W ogóle jak gdy nie będę na kogoś trąbiła, to przepraszam, ale ja często trąbię na rowerzystów, bo często wymuszają właśnie na nas jakieś głupie sytuacje. I wiecie, ja tak rękę wyciągam i zawsze w klakson uderzam, jak mój chłopak prowadzi, bo ja się bardziej irytuję. Dlatego nie mam prawa jazdy. To jest jeden właśnie z tych powodów, że ja się za szybko denerwuję, jak i jeździmy autem. No mówię, no gdyby rowerzyści, nie wiem, zdawali jakoś rzeczywiście te testy, znali znaki ten ustąp pierwszeństwa chociaż, pierwszeństwo, yy, co tam jeszcze jest, znak stopu, to byłoby o wiele lżej. Albo o, mieli obowiązkowe ubezpieczenie, nie, że tak naprawdę z ich winy byłaby jakaś kolizja, wypadek, to można by było z nich ściągnąć, wiecie, jakieś tam ubezpieczenie, ale nie ma takiego czegoś niestety. Wszyscy kierowcy yy, samochodów muszą mieć oczy dookoła głowy i uważać w szczególności na takich rowerzystów, Dlatego mam uraz do rowerów, ale no, czekajcie, skupiłam się, dobrze jest. Nie spadłam, nie spadłam. O! Ile? 46% mamy. Dobra, pojedziemy sobie tutaj. Tu mi się labirynt był. O! i bez problemu, bo przeszłam. Jedziemy dalej, nie spadłam, a tak mi nawet dobrze szło. Mamy 15 śmierci już. I prawie połowa jest. Czyli tak jak mówiłam, będzie 30 gdzieś. No co to tam za dziura była! No nie. Uf, dobra, udało się. Ale od wczoraj mi strasznie gardło coś boli. Znowu tak czuję się przeziębiona. Nie chora, ale przeziębiona. Więc mogę mieć troszeczkę inny głos. Napiszcie mi w komentarzu, czy Wy też jesteście jacyś przeziębieni, chorzy. Czy to już się ten sezon taki jesienno zaczyna grypowo chorobowe. Tak, ja tego nienawidzę. Zawsze jak jesień przychodzi, to zawsze katar, gardło. Chociaż gardło to mogłam załatwić po prostu od klimatyzacji. Oj, oj, oj! Robił. Dobra, jeszcze raz. Dobra, o. Teraz poczekajmy, o. Idziemy. Nie! <laughs> już nie lubię tej gry. I co, ja za każdą śmierć miałabym tutaj śpiewać koletę? Czy jakąś tą kościelną piosenkę? No nie ma mowy. Wasze uszy by tutaj chyba odpadły. Ja nie umiem śpiewać. A tutaj co to za przejście? Jest chwila, moment. Weźmy tutaj checkpoint. A to co to jest? A tu jest przejście do kolejnej gry, to nie chcemy. My tutaj wzięliśmy odbi na rowerzu! Dobrze mi idzie! Dobrze mi idzie! Nie! A nie padłam, tak mi dobrze szło! Jak to przejść? Chyba trafię akurat w tą kulę. Chodźmy tutaj na boczek. Może uda nam się tak na boku wskoczyć się nie da przejść! Dobra, teraz tutaj, szybko! A! No, o, o, udało się! A czekaj, chwila, moment, checkpoint! Czemu się checkpoint nie wziął? Dobra, jest checkpoint. Możemy jechać dalej. Chociaż ten też mogłam wziąć, nic by się nie stało. No W ogóle, jeżeli macie jakąś ciekawą historię związaną z rowerem, z przejażdżką rowerową do opowiedzenia, to możecie napisać mi w komentarzu bo ja najbardziej właśnie zapamiętałam to, jak tego dziadka wjechałam. Tyłek dziadka! Ledwo co szedł na tych nóżkach. Biedne, teraz mi to szkoda jest. A jeszcze mu jakiś smart wjechał w tyłek, nie? <grym> I to byłam ja. Jeszcze mi się coś przypomniało, jak wtedy mi ukradli rower w liceum, to pamiętam, że w każdej grze komputerowej ustawiałam sobie nick Ukradli mi rower. A mojego znajomego nazwałam Oddaj mój rower. <grym> I chyba do tej pory na Facebooku dalej mam do zapisanego jako oddaj mój rower, wiecie tam na czacie. Bo on się zawsze ze mnie śmiał, że mi ukradli rower, więc ja podejrzewałam, że to on mi ukradł. Zazdrości po prostu stesko, niebieski rowerek. ukradł mi. Na pewno. Serdecznie Cię pozdrawiam, Dawiam. O, dobra. O, dziura, jeszcze... Uh, się. nie! Uch. I tu jeszcze są dwa światy do przejścia. Nie mam nerwów. Nie, dzisiaj przechodzimy tylko jeden, ale wydaje mi się, że to by było fajna opcja do zagrania na przykład z Milusią Klaudusią, czy na przykład, nie wiem, z Miss Agą, z Mufiną, żeby właśnie taki challenge zrobić rowerowy, że osoba, która będzie miała na przykład więcej śmierci na sam koniec planszy, robi jakąś karę. Typu nie wiem... Je coś obrzydliwego. Na przykład, wszystkie, że wysypuje wszystkie fasolki, wszystkich smaków i je naraz, nie? Napiszcie jakieś propozycje. Coś takiego można by było nabrać, nie? Nie! Ja zamiast roweru wybrałabym jak coś już hulajnogę. Wydaje mi się, że hulajnoga jest taka bardziej... Nie wiem, dla mnie jest bardziej taka, wiecie, nowoczesna. Można łatwo nad nią zapanować? Nie wiem. Po prostu chyba wolałabym jeździć na hulajnodze, bo mam jakiś uraz już do rowerów, więc wybrałam chyba hulajnogę. Ale z tego co tak widziałam, bo czasami was mijam, to wy też. Zamiast na rowerach, to na hulajnogach śmigacie albo na jakichś takich, wiecie, małych deskorolkach. Ja na deskorolce to ja, wiecie, nie potrafię jeździć. Na rolkach chyba może bym potrafiła, bo jeżdżę na łyżwach. Yy, znaczy, jeszcze tak, że nie umiem hamować, ale utrzymać się na lodzie potrafię, więc myślę, że na rolkach byłoby podobnie, ale pewnie hamować bym dalej nie potrafiła. O, czekajcie, 93%, dobra, jedziemy po zwycięstwo, nie! Spaliłam się, jeszcze raz. Patrzcie, tutaj na krawędzi będziemy jechać. Szybko, bo ściana leci. No, halo, checkpoint! No, zaliczony. To teraz jedziemy, nie zatrzymujemy się. O! ściana. O, dobra, jedziemy. 96% kończymy to obi nareszcie. 40 śmierci mam. Czy jeszcze będzie jakaś śmierć? Tutaj jest znowu ta kula nieszczęsna. Nie, siostrogi mojej. Udało się. 40 śmierci. Przeszliśmy świat numer jeden, zostały jeszcze dwa. Jeżeli chcecie kolejny odcinek z tej gry, to zostawcie dużo łapeczek w górę. No i napiszcie mi w komentarzu, z kim mam nagrać kolejny film. Ja Wam życzę udanego dnia i widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa, pa!